Dobry wieczór Państwu. Witam serdecznie na kolejnym live'ie. Jak to się mówi, święta, święta i po świętach. Chociaż podzielę się tu z Państwem takim memem, że <laughs> święta, święta i po świętach, ale jest oktawa. Ponieważ ta oktawa się skończyła wczoraj, więc dopiero wczoraj zakończyły się święta. I ja jeszcze na fali tego, co ostatnio mówiłem na temat różnych ciekawostek, co mają święta Bożego Narodzenia z płodnością, pociągnę jeszcze ten temat dzisiaj. Chciałem Państwu jeszcze pokazać takie dwie rzeczy, które czytamy w Księdze Biblii. Jest to, jeżeli byście Państwo chcieli sobie śledzić, to jest to Księga Kapłańska, 15 rozdział. I tutaj wersety od 19 do 24. Przeczytamy to sobie. Jeśli kobieta ma upławy, to jest to krwawienie miesięczne, ze swojego ciała, to pozostanie 7 dni w swojej nieczystości. Czyli Izraelici, czy autorzy, którzy zapisali te rzeczy w Księdze Kapłańskiej, zauważyli, że właśnie krwawienie miesięczne kobiety jest to jakiś taki szczególny okres, kiedy trzeba ją chronić i że ono jest miesięczne, czyli co miesiąc. Każdy, kto jej dotknie, będzie nieczysty aż do wieczora. Czyli też tutaj jakby zauważyli, że kobieta raczej wolałaby nie być dotykana w tym czasie i wzięli to, wpisali po prostu w swoje prawo. Wszystko, na czym się położy podczas nieczystości, będzie nieczyste. Wszystko, na czym ona usiądzie, będzie nieczyste. Każdy, kto dotknie jej łóżka, wypierze ubranie, wykąpie się i będzie nieczysty do wieczora. Czyli chodzi o to, żeby ona raczej się nie poruszała wtedy, raczej żeby była w domu, w jednym miejscu, żeby nie trzeba było właśnie jakichś dodatkowych rzeczy robić. Bardzo ciekawie jest to tutaj ujęte w formie takiego właśnie opisu. Każdy, kto dotknie jakiegokolwiek przedmiotu, na którym ona siedziała, wypierze ubranie, wykąpie się w wodzie, będzie nieczysty do wieczora. Nie? Czyli jakby ta nieczystość to była dla nich to, że nie mogli iść do świątyni, nie mogli czynić jakieś rzeczy, które były związane z kultem. Jeżeli kto dotknie się czegoś, co leżało na jej łóżku albo na przedmiocie, na którym ona siedziała, będzie nieczysty do wieczora. Czyli widzimy, że tutaj właśnie ta ochrona była zapewniona. I teraz kolejna rzecz. Jeżeli mężczyzna obcuje z nią wtedy, czyli współżyje, to jej nieczystość udzieli się jemu i będzie nieczysty 7 dni. Każde łóżko, na którym się położy, będzie nieczyste, nie? Tutaj w ogóle jeszcze w innym miejscu jest napisane, że kobieta właśnie też 7 dni po swoim krwawieniu miesięcznym przestanie być nieczysta, nie? Czyli zobaczmy, jakie to jest ciekawe, ponieważ jeżeli weźmiemy sobie cykl kobiecy, no to powiedzmy ona krwawi tutaj na początku, nie? Czyli tu jest krwawienie. Zaraz to tutaj będziemy sobie rysować. Czyli weźmy sobie, rysujmy, powiedzmy, o. Czyli jeżeli tu kobieta ma krwawienie, tu ma krwawienie, tu ma krwawienie, czyli tam trwa to powiedzmy 5 do 7 dni. O. Później ona sobie odlicza 7 dni na swoją nieczystość, czyli raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tak? No i tutaj będzie dopiero czysta i tutaj mężczyzna będzie mógł się do niej zbliżyć. Tak? Czyli jeżeli weźmiemy, że tutaj w tym dniu albo dzień później następuje współżycie, no to teraz z wiedzy, którą mamy wcześniej, wiemy, że licząc 14 dni od końca cyklu, czyli powiedzmy, że tutaj od tego liczmy 14 dni. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, dwa, trzy, 4. Czyli tu 14 dni mniej więcej się kończy taki schemat postępowania. I tu się zaczyna kolejna miesiączka. Jeżeli to współżycie nie doprowadziło do poczęcia, no to tutaj się zaczyna kolejna miesiączka. Wobec tego zauważmy, że to prawo było tak ustawione, żeby tutaj nie było współżycia i to jest mniej więcej 13 14 dni, czyli to już jest taki czas, kiedy można by było się za sobą stęsknić. Później jest współżycie, no to ten czas tutaj ewidentnie jest czasem płodnym. To znaczy to jest taki czas, w którym zbliżenie prawdopodobnie ma największe szanse na poczęcie dziecka. No i później tutaj 14 dni i mniej więcej 28-29 dni na cykl, co daje właśnie mniej więcej miesiąc. Więc widzimy, że to prawo, które jest zapisane tutaj w tych przepisach, tutaj, no jest prawem, które no gwarantuje praktycznie największą płodność i największe szanse na poczęcie kolejnego dziecka po współżyciu właśnie po miesiączce u kobiety. Czyli właśnie to błogosławieństwo posiadania dzieci, jakby zauważenie, że właśnie tak się ma spłodność, tak jest skonstruowana kobieta i ten cykl jej płodności i to współżycie i tak dalej, to wszystko, co ma prowadzić właśnie do bogactwa, do ilości posiadania dzieci, no to właśnie jest zapisane tutaj w tym prawie. Bardzo ciekawe. Weźmy kolejny przykład. To jest Księga Rodzaju, 38 rozdział. I weźmy tutaj wersety. No weźmy od 7, nie? Ponieważ Er, pierworodny syn Judy, był w oczach Pana zły, Pan zesłał na niego śmierć. Czyli był jakiś Er, który zmarł i wtedy Juda rzekł do Onana: idź do żony twego brata i dopełnij z nią obowiązku szwagra, a tak sprawi, że twój brat będzie miał potomstwo. O co chodzi? Chodzi o to, że jeżeli kobieta była z jakimś mężczyzną, on miał brata, czyli to był jej szwagier, no to jeżeli zmarł ten brat, czyli jej mąż, nie zostawił potomstwa, no to ród nie był przedłużany. Natomiast ten brat, czyli szwagier, no miał to samo nazwisko, był z tego samego rodu, więc żeby była ciągłość tego rodu, no to było takie prawo, które mówiło, że no on ma się z nią ożenić i mieć dziecko i w ten sposób wzbudzić potomstwo jego bratu.
No i ten ród byłby zachowany, no bo to ta sama krew, to samo pokolenie męskie, powiedzmy. No i tutaj widząc, że Onan, może potomstwo nie będzie jego, ilekroć zbliżał się do żony swego brata, unikał zapłodnienia, aby nie dać potomstwa swego bratu. No, ciekawe, prawda? Tutaj jeszcze mamy jakiś przypis. Co tutaj jest w tym przypisie? Tutaj jest, obejmowała również też z nie mają szóste danie 9. Tu jest. Dosłownie mówi i marnował je, wylewając na ziemię, mając na myśli nasienie. Czyli chodzi o to, że on unikał zapłodnienia, czyli stosował jakiś unik i ten unik jest dosłownie napisany, że wylewał nasienie na ziemię, czyli tak naprawdę po naszemu to był po prostu stosunek przerywany. I ten onan, no wzięło się onanizm, że to jest masturbacja, ale to nie chodzi o to, że onanizm to jest masturbacja, tylko onanizm to jest właśnie ten stosunek przerywany. Czyli tutaj można powiedzieć, że unikał właśnie stosując jakąś formę niedopuszczania do zapłodnienia, aby nie dać potomstwu swemu bratu. Taki był cel. I tutaj złe było w oczach Pana to, co on czynił i dlatego także zesłał na niego śmierć. Czyli tutaj widzimy, że w Starym Testamencie, to już w Księdze Rodzaju, czyli tej najstarszej opowieści gdzieś tam z początków ludzkości, było widać, że ponieważ celowość była taka, żeby dzieci się rodziły i żeby pokolenia się rozmnażały, że bądźcie płodni i zaludniajcie całą ziemię, no to widać tu wyraźnie, że właśnie te zachowania, które nie prowadziły do poczęcia dziecka, no były złe, były potępione. I nawet jest tutaj powiedziane, że przypisane, że właśnie za te czyny umarł.
I teraz jeszcze tutaj sobie jakby weźmy to, że dzisiaj stosunek przerywany jest uważany za naturalną antykoncepcję. Czyli że jest to metoda planowania rodziny polegająca na tym, że unikamy w ten sposób, tak postępując, poczęcia dziecka. Jeżeli rzeczywiście tutaj można by było na to spojrzeć, że jest to metoda właśnie na unikanie poczęcia dziecka, która była już znana od bardzo dawna, no to jeżeli ktoś właśnie respektuje autorytet Biblii i widzi, co tutaj jest napisane, no to można właśnie na tej podstawie sobie kształtować też pogląd właśnie na ten czyn. Ja to, co chciałem powiedzieć, to to, że sprawy właśnie naturalnego planowania rodziny, antykoncepcji, właśnie te sprawy miesiączki są znane już od bardzo dawna. Nie jest to temat nowy. Jak widać, te przykłady, które tutaj są zapisane, no to są rzeczy, z którymi ludzkość ma do czynienia już od tysięcy lat. I jak widać, nie bardzo się ta materia zmienia w tym względzie. My już dzisiaj trochę więcej wiemy. Umiemy sobie powiedzieć, dlaczego mężczyzna nie powinien się zbliżać do kobiety w czasie jego miesiączki, w sprawie jej, <laughs> w trakcie jej miesiączki, no, że to ma zdrowotne, bardzo negatywne, może mieć bardzo negatywne zdrowotne skutki. Właśnie, że wiemy, jak funkcjonuje cykl kobiecy i wiemy, że właśnie tutaj nie trzeba jakby tłumaczyć tą nieczystością, tylko wiemy, jak funkcjonuje cykl, kiedy jest płodny czas, kiedy jest niepłodny, więc możemy jakby postępować rozumnie, zgodnie z naturą, nie wylewać tego nasienia właśnie, nie działać antykoncepcyjnie, tylko jeżeli właśnie nie chcemy począć dziecka, no to współżyjemy w czasie, kiedy to dziecko się nie pocznie, czyli w czasie niepłodnym, poowulacyjnym. A jeżeli chcemy począć dziecko, no to nie musimy jakby stosować tego obliczenia miesiączka plus 7 dni, tylko właśnie obserwując cykle możemy wyznaczać te, kiedy jest czas płodny i niepłodny i w ten sposób jesteśmy w stanie właśnie nie tylko tutaj bazować na obliczeniach, tylko właśnie na podstawie obserwacji śluzu, szyjki macicy, obserwacji temperatury, właśnie też statystyki z cykli poprzednich jesteśmy w stanie właśnie wyznaczyć, kiedy jest ten czas płodny, żeby począć dziecko. Czyli jeżeli chcemy mieć dzieci, mamy jakieś problemy z poczęciem, no to warto sobie te cykle obserwować i nie podchodzić do tego na zasadzie właśnie jakiegoś rytuału, czy jakiejś sprawy, która jest regulowana religijnie, czystością, nieczystością, tylko właśnie ponieważ mamy tę wiedzę i wiemy, jak się nią posługiwać, to właśnie z tej wiedzy czerpiąc, można właśnie tą celowość poczęcia bądź niepoczęcia dziecka uzyskać. No i tutaj właśnie nie ma żadnej niezgodności z tym, co jest w naturze, więc wszystkie te działania z punktu widzenia moralności chrześcijańskiej, katolickiej są moralnie pozytywne. Jest tylko jedno zastrzeżenie, że jeżeli rzeczywiście człowiek, czy para, czy małżeństwo, które może mieć dzieci i rezygnuje, czy jakby unika tego, żeby te dzieci począć, czyli współżyje tylko i wyłącznie w czasie niepłodnym i tak po prostu nie podejmuje tego wyzwania, jakim jest danie nowego życia, czyli przyjęcie i wychowanie po katolicku potomstwa, bez jakichś przyczyn wyższych, bez wyższych celów i tak dalej. Jest to po prostu unikanie dla samego unikania, no to to się akurat niczym nie różni od antykoncepcji. Nie jest to możliwe, żeby to jakoś z zewnątrz ocenić, ale Państwo, którzy w ten sposób postępują, są jakby w swoim sumieniu sami siebie badają i nie jest to naszym jakby tutaj zadaniem, żeby to oceniać. Ważne jest, że jeżeli Państwo poszukujecie właśnie jakiegoś takiego rozstrzygnięcia tych kwestii właśnie, co jest dobre, co jest złe, co jest moralnie dopuszczalne, niedopuszczalne, no to tutaj ważne jest, żeby wiedzieć, że właśnie korzystanie z wiedzy o płodności Kierowanie się właśnie tymi zasadami jest dobre i nie ma tutaj właśnie żadnych niemoralnych działań. Powstrzymywanie się bądź współżycie w określonym celu jest moralne. Natomiast patrząc jeszcze, jakby oddalając się z takiego dalszego patrzenia, jeżeli obierzemy sobie cel, żeby właśnie unikać potomstwa w ogóle, no to ten cel, unikanie potomstwa w ogóle, bez żadnej przyczyny, tylko właśnie na zasadzie nie, bo nie i nic mnie nie obchodzi, no to ten cel można realizować dobrym, skutecznym środkiem, jakim jest naturalne planowanie rodziny, ale wtedy ten dobry środek do złego celu przyczynia się do tego, że właśnie osiągamy złe cele. To tak, żeby jeżeli Państwo jesteście jakby zainteresowani bardziej tutaj tymi sferami właśnie moralności i tak dalej, to można sobie jakby więcej poczytać. Ja je tutaj zarysowałem, ale też właśnie, żeby Państwu trochę uświadomić bardziej właśnie te kwestie, które są gdzieś już od zarania ludzkości i zarania dziejów opracowane wtedy w taki sposób, taki bardziej właśnie prawny, bardziej taki tajemniczy, religijny, a dzisiaj mamy już to opracowane naukowo, metodycznie, więc nie musimy jakby iść po tej płaszczyźnie wierzeń, religijności, tylko możemy właśnie kierować się tutaj wiedzą, nauką i tą moralnością taką celową, którą tutaj Kościół chrześcijański, Kościoły chrześcijańskie, Kościół katolicki głosi. Dziękuję Państwu, ponieważ mamy początek roku, to chciałem Państwu życzyć wszystkiego dobrego, zaprosić na kolejne webinaria, w których będziemy też mówić więcej na temat planowania rodziny, na temat przyczynowego leczenia niepłodności, powiedzieć sobie, czym to się różni od na przykład in vitro, czym naturalne planowanie rodziny różni się od antykoncepcji. Powiemy trochę więcej o nowościach, które się pojawią niedługo w CTLife, o scenariuszach, jak po prostu w różnych sytuacjach rozpocząć przygodę z NPR-em, jak wejść i wdrożyć się w aplikacje i w narzędzia. Życząc Państwu wszystkiego dobrego w 2026 roku, zapraszam serdecznie i do zobaczenia.